Serdecznie Aleksander się kłania. No niestety, niestety nie wykryto sprawców, którzy dokonali wandalizmu na moim samochodzie bądź próby kradzieży. Dziwna rzecz. Tak, dostałem informację z prokuratury rejonowej w Chojnicach. Zdarzenie miało tam 28 na 29.12 miejsce. Sytuację znacie, co tam z moją furą się stało. A więc z prokuratury rejonowej dostałem informację i tutaj mamy postanowienie datowane na 9 stycznia 2025. Postanowienie o umorzeniu dochodzenia. Uzasadnienie. W toku przeprowadzonych czynności w postępowaniu przygotowawczym nie udało się ustalić sprawcy czynu i odzyskać skradzione mienie. Tak, dane zdarzenie nadal jednak będzie w zainteresowaniu funkcjonariuszy policji i w przypadku ustalenia sprawcy postępowanie to zostanie podjęte. I tutaj się tutaj pani podpisała. Na podstawie 305 paragraf 3 ble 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 zatwierdza powyższe postanowienie o umorzeniu śledztwa czy też dochodzenia i to jest podpisane, widzę, prokurator prokuratury rejonowej, pani Joanna podpisała. No cóż, niewykryty sprawca. Ja jeszcze samochodu nie mam, ale już niebawem pewnie będzie na chodzie. Tego się niestety spodziewałem. Może kiedyś dostanę informację, albo jakoś to wyjdzie, kto mi to świństwo całe zrobił. Ale dzięki Wam właśnie, dzięki Wam między innymi to auto jeszcze będzie jeździć, jeszcze będzie służyć, jeszcze będzie mnie do wielu z Was wozić. Życzę wszystkim przemiłego dnia. Pozdrawiam. Aleksander. Cześć.